Witam was ponownie, z tej strony Halavander i gramy dalej w Fallout New Vegas Dead Money, martwą forsę. Wchodzimy do kasyna. Ta brama prowadzi bezpośrednio do kasyna Sierra Madre. Kiedy znajdziesz się w środku, możesz nie być już w stanie wrócić do willi. Chcesz iść dalej? Oczywiście, że idziemy do kasyna Sierra Madre. Sierra Madre. Tego nie pamiętałem. Poszukiwać przygód. Poziom? Proszę. Aj nie. Wow. Uśpij bestię. Nie wiem, czemu wyłączyłem.
You inside. Can you hear me? Power's fluctuating, emergency power. Oh, you are in. Good. Thought that might be the end of you. Unfortunately, your friends also found their way here. Knocked unconscious, just like you. Wondering what happened? You were hit by casino security. Detects anything foreign, radioactive. It subdues the visitor, moves them if needed. Hmm. Getting interference from old recordings. The guests who were trapped here. Shut that noise off. Looks like the casino moved your friends around once inside. Might be useful or not.
A mnie nie? Czemu nie?
Wonder if they came to help or kill you. Still, my signal should work through the speakers now that you're inside. <laughs> Welcome to the Sierra Madre in all its glory. This is what the old world stood for, even with bombs about to rain down on them. Now, look at it. Beautiful now its guests are all dead.
Kończ, dziadzie.
Better this way. Quiet. How the Mojave should be. Now, the casino's sleeping. It's got places closed off. Won't let you go yet. We'll get there. Trust me. Just need to wake it up.
Dziękuję. Mogę już w końcu zhakować tutaj. Aktywuj hologram... Hologram... O, niech będzie. A mam kod aktywacji. Ustawienie muzyki? Dostępna. Niedostępne. Niedostępne. Myślałem, że mogę tutaj z, z tego terminalu będę mógł wyłączyć głośniki. Miałem wielką nadzieję, że będę mógł to zrobić. Hmm. Czekajcie, zapiszmy i dopiero potem pójdźmy w tamtym kierunku. Zobaczymy, czy możemy to jakieś... A, to takie mały ma promień rażenia. <clears throat> Ma klucza, nie możemy tam na razie iść. Okej. Do kasyna musimy wejść, prawda? Zaraz jednak tam wejdziemy, chcemy się rozejrzeć, czy na pewno czegoś nie ominąłem. Nie pamiętam dokładnie tego, pamiętam, że teraz musimy pomóc. Tu jest ten...
O, jest świetnie. Automat. Przydałoby się wyłączyć jakoś to. Świetna książka. Okej, możemy od-, oddać codzienne ubranie. I luźne ubranie. Możemy kupić, a to... A nie mogę, nie, nie, nie mam na tą amunicję. Szkoda wielkie. Szkoda wielka. Mm, Stimpaków potrzebuję jednego. Użyję go teraz, żeby nie cierpieć męk ogromnych. Mało stimpaków. Gdzieś tu jest radio. <clears throat> To konkretnie chyba w którejś z tych kabin. No nie, nie, nie ma, nie ma. Pistolet policyjny, którego zaraz naprawię, ale gdzie to radio jest? Za choler... Pewnie na dole jest. To to na dole. No bo okej, okej, dopiero teraz załapałem. Uzbrojenie, pistolet policyjny. No nie potrzebuję tak naprawdę, ale go naprawimy tak czy inaczej. Wymaga klucza. Lololo. Ciągle w tym kombinezonie. Fajnie to wygląda. Fajnie, kombinezon ładnie wygląda. Czekajcie, muszę się cofnąć i zapisać, żeby nie było żadnych niedomówień. Hmm. Hmm, dziwne to jest. Czy, są dwa radia? Tu jest jedno na górze, a drugie gdzie jest? O, papieros, oddaj papieros. Apartamentowcy też nie mogę tu wejść. Dobra, możemy wejść tylko tędy w takim razie. Okay, ale, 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 nie mogę się wysłowić. Ale dobrze, przynajmniej zdobyliśmy papierosy, sztony jakieś, pistolet naprawiliśmy. Ochrona, która pewnie może nam zrobić kuku. Tutaj nie możemy wejść, to jest winda. What the fuck?
This is the past you're walking through. Few have ever seen it. No one else ever will. I worked hard to get here.
Wiecie co?
It'll give me what I need before I leave, and they'll always welcome me back. Now, look for a way to wake this ghost up. Remind it, it's got guests.
Musimy tu... Musimy tutaj y, właśnie zmieniać pozycję hologramów, żeby dali nam przejść. Karta ochrony kasyna. Świetnie. To mi się przyda, bo chyba ten tym mogę... Mm, papierosy, świetnie. Paczkę nawet, to więcej dostanę. Chyba tym sposobem będę mógł wyłączyć hologramy. Chociaż nie jestem do końca przekonany. Och, jak się zachlał. Aż szkoda człowieka. To nie żarci, nie? Ups.
Cześć, coś jest? O, kod do automatu. Wino. Wino mi jest naprawdę potrzebne. Papierosy! Dawaj papierosy. Uff, nie widział mnie. Nie, pliczki nic nie są potrzebne. Uwaga na... Te drzwi zamknę... zamknęły się automatycznie w związku z wyciekiem gazu. Jeśli obejdziesz zamek, nie otworzysz ich od środka, zanim nie zakręcisz zaworów z gazem i nie zajmiesz się dogiem. Potrzebny jest awaryjny klucz techniczny. Hmm. Okej, pamiętam tę misję z dogiem. O. Sierra. Nie, Sunset Sas Sarsaparilla? Czy tak? Teraz. Widzę już jeden. Nie wypał usunięto. Dużo wyborów nie mam tych niewypałów w sumie. K. Ale bawmy się jeszcze w haker trochę. Nie wypał usunięto. Też byłem. Blablabla. Nie wypał usunięto. Care. Care Bear. Sprawdź stan hologramu polecenia. Chroń drzwi do baru. Patroluj biuro personelu. Do baru. Drzwi do baru chrońcie. Hologram. Protokoły usługowe dwa kropka trzy mają... Nieważne. Uwagi dotyczące port... Nie, no to bez sensu. Nie potrzebuję, nie potrzebuję tego. Twoja obraza przestała pikać, ale nie do końca. Okej. Absynt, ogniwo fuzyjne, okulary do czytania. Dziękuję. Szton, Sierra de Madre. Sierra de Madre. Coś tu jest ciekawego jeszcze? O! Kod automatu szkocka. Nie, nie dało się. Okej. Muszę bardziej uważać na to. Nie to! Chciałem słoń słońce wy... Chciałem słońce wyłączyć! Chciałem światło wyłączyć. O! Weźmy kończyny. Korzystajmy, jak dają, to bierz. Okej. Tu jest szafka. A, pusta. Zawsze wydaje mi się, że coś tu będzie, a nigdy nie ma. W tych półkach jakiś klucz czy coś. Lobby. Zaraz, zaraz, czy ja tu nie byłem? Tak, to jest wejście inne. Okej, przynajmniej mamy jakieś szybsze przejście. Autodoktor, tutaj nie bardzo. Chyba jeszcze wyżej mogę wejść. Czy nie? Czy wszystko tamtędy? A nie, y, zmieniłem po polecenie tego hologramu i możemy teraz w spokoju przejść tędy. Tu nie sprawdzałem, co jest. Nie, nic nie ma ciekawego. Lololo. Sterowanie ochrony, sprawdź stan ochrony.
Otwórz drzwi polecenia otwierane, okej. Zapisuj polecenie technicznego. Nie, okej, nie. Karabin jest. Mogę teraz go ulepszyć. <laughs> Nie, a że naprawić. Ulepszyć. Zaraz, zaraz, czy nie mogę? Nie mam modyfikacji tego karabinu? Już powinien mieć z trzy. Pancerz, pancerz wzmocniony? Może się przydać. Czy ja mam już taki? Hmm, ten jest lepszy. Nie wygląda jakoś specjalnie, ale jest lepszy. Nie możemy wyjść drzwi do kasjera. Drzwi do kasjera. Okej, wzmocniony hełm. Ten i tak się już zepsuł. Nie możemy jej zdjąć niestety. Nie wiem po co oddy- A, od... czy ja mogę oddycharkę zakładać w tego? W, tych, ty, w tym dymie? Tylko że nigdy nie zwróciłem na to uwagi? Jestem głupi. Pusten, po co to sprawdzam? Terminal obsługi. A spotkanie dotyczące bezpieczeństwa nie jest mi aż tak bardzo konieczne do wiadomości. Potrzeb, niepotrzebny. Mm, tędy byłem tutaj. Tędy. Co tu mamy? E? Okej. Trudny. Waliz? A, walizki, przecież walizki też mają zamki niektóre. Złamie to, kurde no. Kurczę, wiedziałem. Dawno nie złamałem żadnej spinki. Brudny ganie, inne pieniądze. Spinka. A, akurat mi się zwróciła, tylko plus jeden dostałem. Spinek. Apteczka, bradrat, czynszna woda, steampunk. Świetnie. Nie, tanie żarcie, to są jakieś tanie żarcie. Lobby. Znowu lobby? Z drugiej strony? Tak, zgadza się. Hmm. Emiter kontroluje hologramy ochrony w tej lokacji. Może go wyłączyć. Wyłączmy emiter. Przecież was wyłączyłem! What the? Nie, dobra, muszę tam chyba przejść. A, zapisik.
Okej, świetnie.
You woke it up good. Emitter frequencies lighting up everywhere.
Okej, czyli wszystko odpaliliśmy.
Damn recordings. Dead echoes in the frequencies. Casino security is shutting down, opening up its vendor and gambling programs in the back casino.
Ty sobie gadaj zdrów.
<laughs> Still might be something for sale. Maybe something can help you now security's shut down. After you're done looking around, head to the lobby and we'll deal with your friends.
Okej, mam się zająć swoimi przyjaciółmi. Okej, kupię dwie paczki. Już nie starczy mi na stimpaka? Nie starczy mi niestety. Ale przynajmniej mogę. Okej, a jakieś amunicji mam. Gdzieś powinna być strzelba. Albo już jej, albo jej nie znalazłem jeszcze po prostu. Ale gdzieś powinna. Pamiętam, że jak grałem pierwszy raz... A, mogę wrócić do lobby. Gdy grałem pierwszy raz, to miałem strzelbę tutaj. Więc... Zamknij pysk.
Casino's woken up, paying attention to us. Good. Wondering what happened to your team? Looks like they got moved to other floors. Interesting. Maybe that's why... Oh, yeah, yeah. Perhaps the casino recognized specific guests, or guests with a voice or look close enough for them to be assigned to that.
Going to make casino burn.
We'll see. Hurry up and deal with the F E V reject.
No more being.
He's of no use to us.
Make casino burn. No more being. Back in the cage. Stop what you're doing. We can... Can hear you.
Ciągle szepty słyszę. Słyszę szepty, szepty. Szepty, szepty, szepty.
Listening to me. Tired.
Oczywiście ja lubię się rozejrzeć, zanim gdziekolwiek jeszcze pójdę. Szczony. Pięknie, dziękuję bardzo serdecznie panu. Panie sekretarzyku.
Cage. Hungry. Dog wants to protect you. Always wanted to protect you. The reason I have to take control is... Master. Master set me free. Dog needs you.
Pff, tutaj było radio, ja nawet nie zauważyłem.
Listen to me. If you do this, we both...
Sam samo gada. Znaczy, no, schizofrenia, tak?
Dog wants to die. Don't care.
Hmm, czy walizki Dina?
Tired of you. Tired of place. Master will help us. Please let me help us. If you don't, then you're going to make casino burn. No more being. Back in the cage. Stop what you're doing. We can... Can hear you now. Not much longer. Not
A nie możemy tam wejść.
listening to me.
Tired of being your minder.
Must be a back entrance to the kitchen.
Tired putting dog to sleep.
Check the main casino side corridors. Find it.
Zaraz, zaraz, jak tam przejść? Co tu jest? Jakieś przejście tu jest? Czy to jest klucz jakiś? To tu jest klucz! E? Coś tu jeszcze pokazuje. A teraz mam wrócić się po prostu. Okej. Tak miło, że tutaj wszystko zaznaczają. Nie lubię gier, w których nie pokazują czasami, co mamy zrobić. Casino? No jeszcze, że tak cały czas nosem tam. Ej, mam wrócić się? Co się dzieje? Mam na górę wejść? Hup. Czy tędy przejść? Nie, nie mogę wejść. Wait a minute. Pewnie na górę muszę wejść po prostu i tyle. A, bo tędy muszę przejść, okej. Okay. Czy mogę z tą handlować? To można sprzedaż. Ostatnio. Hmm, kurczę. Oddam ci... Oddam ci... Przegląd programisty. Niech będzie. Steampaki się przydadzą. Okej, tędy mam przejść, bo otwierałem tutaj... Tu? Użyj awaryjnego klucza technicznego, by wejść do kuchni.
That idiot's opened the gas valves. A single spark, or he sets off his collar. The casino's going to burn.
Burn.
Us, along with him.
Master, help us.
Shut off the gas valves or that idiot'll kill us all.
Please let me help us. If
Nie możemy wyłączyć bez tego. Pobierz wyciąg. Z hologramu gwiazdy, pobieranie zakończone.
you don't, then you're all fire now.
Musimy najpierw, najpierw z nim pogadać.
Burn away. You? Master. No, not master. Dog remembers you. Kind to dog. Dog can't do this. Yes, he can. You caused this. Coddled him, protected him. Now I'm going to have to take control from you. You need to go. Run. Dog is going to burn voice. Burn voice out. Burn it away.
Dog, jeśli to zrobisz, zabijesz się.
Dog is tired of voice inside. Tired of being in another cage again. Try to kill this human, dog. Kill them. If this casino is destroyed, good. It'll kill the old man, too. The one who shouts at dog. The voice shouts. And to stop the voice, dog needs to burn it out.
Dog, głos nie ma nad tobą kontroli, rozumiesz?
Dog tried to shut it out. Tried to hurt self enough to make it... Quiet. Shh, dog. Let me handle this. I'll let you feed on this human when we're done.
Dog, pan jest przy tobie. Pan chce, żebyś przestał.
Master? Master, Dog hoped you would come. Voice... Voice is going. To stop you? You think your pull is stronger than mine? No. No, I've minded Dog, protected him far longer than you ever have. He won't listen to you. If Master sent you, Dog is listening.
Wyobraź sobie głos, ale nie jako dźwięk, a raczej jako wodę. Spójrz teraz na głos. Co widzisz?
Dog can see the voice. Looks just like Dog. And Dog looks just like me. You've hurt yourself. Inside. Do you see now? See? In the water. Dog understands now. Dog knows what happened.
A teraz wejdź do wody. Wejdź w głąb siebie.
If dog... If dog goes into the water, dog can't help if Master gets mad. You were nice to Dog. Dog wants to help. He's right. If you merge us, then I... We... or whatever we become, we can't help you when you reach whatever's at the Sierra Madre's end. And Dog... Dog doesn't want to unremember you, may forget you. We will forget almost all that has happened here. You'll be alone, at the old man's mercy. Like Dog. Like me.
Nie chcę, byś był pod czyjąkolwiek kontrolą, nawet moją.
You were there all the time. All the time. You were there, and so close. Together.
Wszystko w porządku?
Who... who are you? What is this place?
Długo by tłumaczyć.
I feel as if I've woken up. I don't know you, yet I feel like I do, and a feeling of gratitude. I... Forgive me, I... I'm wounded. This chain, this bear trap on my arm. How did I even get this far with these wounds? The pain is excruciating. I... I need to rest for a moment.
Odpocznij, ja muszę się czymś zająć.
Thank you for whatever you have done. I will remain here. Need to get my strength back.
Dopiero teraz mamy możliwość wyłączenia wszystkich zaworów. Ile ich jest? Zapomniałem. Hmm, szafki. Okej, nie, tego nie przewidziałem. <clears throat> Broń energetyczna, jestem zmuszony. W nas- następnym yy, dodatku się bardzo przyda. Maksymalna broń energetyczna. Także raczej Sugar Bombs. Uratowaliśmy doga. To jest najlepszy wybór. Gdybyśmy próbowali wyłączyć wcześniej zawory, on by po prostu wybuchł nas i koniec. <laughs> Nie byłoby w ogóle rozmowy o niczym. Tu też jest zawór? Także, nie, go już włączyłem. Następne. Bardziej klucz, aby otworzyć drzwi. Okej. A, i to jest to przejście tutaj, ale ja wyłączyłem już cały gaz? Następne. Chyba nie. Zaraz, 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 tu jeszcze, tak? Apteczka. Antyrad, spinka, steampack. Świetnie, fajnie. Niedostępne drzwi. Czemu są niedostępne? Wyłączyłem wszędzie gaz chyba, nie? Wyłączyłem... Nie wiem. Tak, wyłączyłem. Za cholerę nie rozumiem. Czekajcie, bo czy tutaj jeszcze coś jest? Nie, już mam wyjść. Skończyłem misję, czy nie? Chyba tak, okej, zakończyłem. Dina. <clears throat> Okej, to Dean następny. Ale najpierw...
You've got one of the floors reestablished.
A! Ale w...
Good.
się przestraszyłem, ja pierdolę.
Accessing the music archives now. Two more to go. Oh, it seems the casino has uninvited guests. The villa inhabitants were pounding at the doors. Now they found a way inside.
Powinienem tu już mieć strzelbę.
Deal with them, and don't try and leave yourself, or I'll let the collar do its work.
Muszę na górę wejść. Kurczę, no, chciałem już skończyć nagrywanie, ale muszę załatwić tych kolesi. Okej. Ile was tutaj? Okej, korzystać trzeba, póki... Póki mamy możliwość. Z buga. Udało ci się zdobyć profit Ochyda trzy. Świetnie. Ochyda trzy. Jakiś film, nie? O kurde, torba lekarska i Stimpack jeden. Czy ja mam tutaj wejść? Tak, teatr. Ale ja jednak na razie zakończę nagrywanie, więc wielkie dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnych filmach. Siemanko.